Witam serdecznie. Dzisiaj ekspresowy deser. Będą to ekspresowe lody pistacjowe. Zapraszam.
Na nasze ekspresowe lody potrzebować będziemy jeden serek wiejski typu lekkiego, 35 g pistacji oraz jedną łyżkę miodu.
No to zabieramy się za ekspresową robotę. Do kielicha rozdrabniacza, można też użyć blendera, przekładam wiejski serek lekki. Naprawdę robota to jest mega ekspresowa. Następnie przekładamy pistację i łyżkę miodu. No i teraz będziemy to rozdrabniać właśnie tym rozdrabniaczem, a i gdzieś koło jednej minuty połączą nam się wszystkie te składniki. Wyjdzie nam taka fajna masa z takimi drobniutkimi, z takimi drobinami tych naszych orzeszków. No, minutka minęła. Tak wygląda ta nasza masa. No i teraz przekładamy tą masę do pojemniczka i będziemy to mrozić przez około 1 godzinę i gotowe będzie do pałaszowania. Smak, no rewelacyjny, naprawdę. 3 składniki tylko. Robota mega ekspresowa, a deser kapitalny. No taki jeden pojemniczek wychodzi nam z tych składników, które mieliśmy. Chcemy więcej, no to musimy podwoić, potroić ilość składników. No, jak widzicie, godzinka minęła. Lody się pięknie schłodziły. Ja kosztuję. Oj, muszę sobie przytrzymać. Rewelacja. Micha się cieszy. No kochani, wyszło pysznie, słodko, kolorowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.